Witam dzisiaj. Dzisiaj witam znowu. Mówię tak samo jak pewien Anglik, który mówi hello again. Taki jest youtuber w starszym wieku, chyba starszy jest ode mnie nawet. No ale nieistotne. Słuchajcie, dzisiaj była fajna trasa, bo szedłem z przełęczy Różaniec w kierunku na górę, która się nazywa Borówkowa. Z tych płaskich okolic, typu Paczków i tak dalej, wróciliśmy w Góry Złote, by ostatecznie zrobić trasę, która zaczyna się w Lądku Zdrój, a kończy w Chwalisławiu. Trasa ta podzielona jest na fragmenty. Jeden z nich zaczyna się na przełęczy Różaniec, gdzie kiedyś dawno, dawno temu, bo liczę po pamięci, osiemdziesiąt pięć lat temu była jeszcze osada o nazwie Rosenkranz, czyli to znaczy właśnie Różaniec. Ta osada nie istnieje, w ogóle mieszka tutaj mało ludzi, no i może to i dobrze, bo to dzięki temu te góry są piękniejsze. Słońce też jest piękne. Nie wiem, czy to popsuje nam film, czy też nie. Dzisiaj jest też ważny dzień, dlatego że piątego lutego w środę będzie pierwsze ogłoszenie klubowe na naszym kanale. Ale to w oddzielnym filmie, który nagramy my i mój laptop, jak dotrzemy do zacisznej kuchni w pewnym zacisznym miejscu. Ci, co wiedzą i znają, to wiedzą, o co chodzi. Kochani, pozdrawiam serdecznie i jutro znowu się widzimy. Do zobaczenia.